Wiem, co pan chciał. Tutaj mam przygotowane smakołyki i chyba on to chciał. Ale nie damy za darmo. A propos, one się suszyły osiem godzin. Piersi z kurczaka się dosyć długo suszą, więc yy, tak. Dosyć długo się suszyły. Ale mamy już smakołyki, ale za darmo pan, pan Henio nie dostanie. Szkolimy się. Henio, gdzie rura? Gdzie rura? No, gdzie jest rura? Co? Będziemy się szkolić. Takie dobre łapki. Gdzie rura? Idziemy po rurę. Tak? Idziemy po rurę. I mamy już rurę. O, Henio, tutaj upadło już jedno. Jeden, a nie, to jest kosteczka jego. Jadł kosteczkę. Mamy rurę, kochanie. Cieszysz się? <laughs> Good boy. Tak. No. Mam już gotowe smakołyki. Heniu też jest gotowy. Hej, e, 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 ej. On jest za bardzo gotowy. Tak, patrzy się już na rurę. No dobrze, zaczynamy, tak? Okej. Okej. Okej, Heniu. Super. <laughs> Czekaj. <laughs> Dawno nie ćwiczyliśmy i Heniu się już zaczął znowu bać rury, ale dobrze mu idzie nawet. Zobaczcie. Dobrze mu idzie. O, no super, good boy. No ślicznie. Tak. A zobaczcie, a teraz będziemy, a teraz będziemy ją przesuwać. Good boy. Ślicznie, kochanie. Tak. Super. Poprawimy ci. Tak jest. Good boy. Super. A teraz podniesiemy poziom trudności i położymy tu. Okej. Su- okej. Okej. E, <laughs> nie, tu nie w tej ręce. <laughs> Nie w tej ręce. Tutaj jest. Okej.
No, okej. Tutaj jest, Heniu. Tu jest. No wolniej trochę będę. Tak jest! Good boy! No ślicznie, za szybko robiłam, tak? Super, kochani. I teraz będziemy robić trochę hałasu. No ślicznie. Ostatni kawałek. No pięknie. Good boy. Mój piesiu, tak? Już nie ma rura papa. <laughs> Rura idzie szlafen. No. Rura idzie szlafen. Rura papa, rura szlafen. Tak. Rura, good boy. Rura idzie szlafen. Heniu szlafen. Tak? <laughs> O, mój mądrala. Pięknie sobie poradziłeś. Wyłączę lampę. Pięknie sobie poradziłeś, tak? Ślicznie. No good boy. No super. Pięknie, piesu. No, nie mam już żadnego smakołyka. Nie dam ci, nie mam. Rura papa. Mm? Idź na miejsce. Tak. <laughs> Henio. Down. No ślicznie, perełko. No dam ci jeszcze, dam. Ostatni. Tak? Mało zrobiłam dzisiaj, ale już prawie zjedzone. <laughs> No ale się dzisiaj spisała na piątkę z plusem z rurą. Mm. Bye, bye. Co ten nosek chciał tutaj? <laughs> Dzień kolejny. Siadł ładnie. Usiądź ładnie. Hanio, ha, e, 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 wracaj. Usiądź, sit. Good boy. O nie bój się, nie bój się. Trochę się przestraszyłem, tak? Oj, oj, oj.
Okej. Okej. Super. Super. Okej. Okej. Tutaj masz, proszę, taki duży kawałek, Heniu. Tak. Super, kochanie. No ślicznie. Mm. Okej. Taki duży kawałek, zobacz. O, taki duży kawałek. Okej. No ślicznie. Ślicznie, kochany mój. Coraz lepiej. Panie Heniu, spisał się pan na piątkę, tak? A tutaj taka straszna rzecz tam jest, tak? <laughs> Powiedz, dziękujemy. Szufla. Szufla. <laughs> Tak jest. <laughs>